Witam Was bardzo serdecznie, z tej strony MacTre, a w dzisiejszym odcinku powiem Wam, jak przygotować się do egzaminu praktycznego z INF.03. Podpunkt pierwszy to są egzaminy z poprzednich lat, czyli bierzecie sobie egzamin na przykład z 22 roku, 23 i na przykład patrzycie pierwsze zadanie i pierwsze zadanie na przykład jest z SQL-a i robicie sobie to zadanie z SQL-a. Jak czegoś nie wiecie, no to wtedy przechodzicie sobie na przykład na YouTube'a, patrzycie rozwiązanie, robicie to samo i już następnym razem będziecie mniej więcej wiedzieć, jak robić te zadania, bo one są naprawdę podobne. Akurat z praktyką nie będzie takich samych zadań, ale będą naprawdę podobne, tylko jakieś inne dane mogą się zmienić, więc warto robić te zadania. Na przykład może być zadanie z Photoshopa, coś tam zrobicie w Photoshopie sobie w domu, jakieś zadanie i będziecie wiedzieć, że na egzaminie też możecie trafić właśnie bardzo podobne. Drugie to jest korzystanie z czatu GPT, czyli jak robicie jakieś zadanie, tak, praktyczne, na przykład właśnie z tego SQL-a i już nie wiecie, na przykład jest, że weź, zrób selekta z tabeli samochody, żeby tylko marki Audi na przykład. No i naprawdę już nie wiecie, no to wpisujecie treść właśnie tego zadania do czatu GPT i bierzecie, on wam wygeneruje właśnie odpowiedź. Na 99% będzie ona prawidłowa, akurat przy takich prostych rzeczach raczej się on nie myli, jeśli dobrze zadacie pytanie. No i będziecie już następnym razem wiedzieć, jak zrobić to zadanie. To też działa na takiej zasadzie, że możecie sobie zrobić na przykład, że wygeneruj mi 3 zadania na zasadzie tego zadania na przykład i bierzecie sobie zadanie z SQL-a, wklejacie i zrób mi podobne. Zrobi wam jakieś testowe i później na przykład piszecie do niego, że podaj odpowiedzi. Kolejne to jest częstotliwość nauki. No nie polecam zostawiać sobie tego jeden dzień przed albo uczyć się 3 miesiące wcześniej, że pouczycie się tydzień i na przykład już nie będziecie się później uczyć przez 2,5 miesiąca, no bo to jest wtedy bez sensu i tak zapomnicie. Już lepiej zacząć nawet właśnie ten miesiąc wcześniej, 2 tygodnie, ale już jeśli zostanie te 2 tygodnie lub tydzień, to uczyć się codziennie po kilka godzin. Najważniejsza jest częstotliwość, więc jeśli zaczniecie 2 miesiące wcześniej, no to wtedy możecie sobie poświęcić nawet te 15-20 minut dziennie, ale będzie to codziennie po jakiś czas, bo wiadomo, że jak zaczniecie te kilka dni wcześniej, no to będziecie musieli jednak te kilka godzin poświęcić, żeby ze wszystkim zdążyć.
I ostatni podpunkt to jest kurs. Możecie sobie wziąć jakiś darmowy kurs z YouTube'a do egzaminu, może jakieś tam będą, lub po prostu filmiki ze SQL-a, albo możecie wejść, kupić mój kurs, napiszcie maila wtedy o dostęp do tego kursu. Będę go chciał sprzedać właśnie za 30 zł. Będziecie też mieli link w opisie do filmiku, gdzie właśnie go przedstawiam, co tam jest w tym kursie. Mniej więcej tam opisałem, co jest w tym kursie. No i jak będziecie chcieli, to po prostu napiszcie maila i wtedy się dogadamy co do tego kursu. To jest od A do Z, do teorii, do praktyki, jeszcze bardziej do praktyki, bo tam pokazuję właśnie HTML-a, CSS-a, SQL, PHP, JavaScript, Photoshopa, Corela, wszystkie właśnie, żebyście wiedzieli, jak te zadania tam rozwiązywać i jakieś oczywiście protipy. Dobra, i to było na tyle w tym odcinku. Jeżeli się spodobał, łapkujcie, subskrybujcie, no i do zobaczenia, no i cześć.